Tematem poprzedniego spektaklu była śmierć i to ona przerwała poprzednią pracę, a po tej tragedii nastąpiła pandemia i cały czas wydawało nam się jeszcze, że wrócimy do tego tematu. No potem okazało się to z wielu przyczyn niemożliwe. Natomiast potrzeba spotkania była obopólna. I wtedy pojawił się pomysł, żeby, zawsze zresztą tak mi się wydaje, że trzeba robić rzeczy, które wynikają z nas samych. Tak mówił Gaetano de Gaeta, kiedy sztuka karmi się życiem, to życie staje się sztuką. I często z tego życia czerpiemy tematy do tego, co robimy na scenie. Mam wrażenie zresztą, że nie tyle często, co zawsze. I to nie jest kwestia opowiadania o sobie i toczenia ja po scenie, tylko brania inspiracji z tego, co się nam przydarzyło. Po poprzednim spektaklu, poprzedniej próbie doprowadzenia do premiery, zupełnie inaczej zaczęłam podchodzić do pojęcia dom. Dla mnie Katowice to jest dom. Dom, z którego wyjechałam dawno temu, po maturze. Wyjechałam na studia do innego miasta, będąc przekonana, że ja na pewno wrócę, bo nie wyobrażam sobie życia poza Śląskiem. A potem okazało się, że bardzo szybko je sobie wyobraziłam i zawsze pewnie to jest tak, że jak jesteśmy czegoś pewni, to potem się okazuje, że dorośliśmy, coś się zmieniło i ta pewność już się zmieniła w niepewność, a potem w pewność wręcz przeciwną. Zamieszkałam na stałe w Krakowie, a te powroty do Katowic były zawsze powrotami do domu, do rodziców. Potem tylko do mamy, a potem już tylko po to, żeby posprzątać groby i ewentualnie spotkać się z przyjaciółmi z liceum. I wtedy zrozumiałam, że przyjazdy tutaj, choć pomiędzy tym Krakowem a Katowicami, to jest taka krótka droga. To tak naprawdę dla mnie to jest jazda przez całe życie w te i we w te. I dlatego o tym chciałam zrobić przedstawienie, o wracaniu do domu, o redefinicji tego słowa, o tym, czym jest dom, czy to jest niewinność, czy to jest beztroska, czy to jest po prostu kraina dzieciństwa, kraina szczęśliwości. Czy dom, patrząc z kompletnie innego punktu widzenia, to jest to, co czeka na nas po śmierci i cała nasza egzystencja jest drogą do tego domu, który będzie gdzieś tam kiedyś. Czy ten, jeżeli mówimy o domu, to gdzie ten dom jest? Poza całą sferą psychiczną, czyli że jest w sercu, w duszy, w pamięci, w głowie. To jest również w określonej przestrzeni geograficznej, w określonym kraju, którego kondycja wynika z tego, co przydarzyło mu się przez ostatnie kilkaset i kilkadziesiąt lat. O kilkuset latach nie dam rady opowiedzieć, ale o ostatnich kilkudziesięciu, w których zanurzeni byli moi dziadkowie i moi rodzice, już tak. Tak jak mówiłam, nie opowiadam o historii swojej rodziny. To jest tylko jeden cytat i to też taki No, cytat to jest bardzo mocno powiedziane. Natomiast to następstwo pokoleń, to niewyciąganie wniosków z historii, a jak mówi przysłowie, kto nie wyciąga z wniosków z historii, jest skazany na jej powtarzanie, stało się takim tematem przewodnim tekstu, który napisałam. Stąd opowieść mitomana, ponieważ kiedy brakuje ludzi, od których możemy dowiedzieć się, jak było i którzy pomogą nam zrozumieć siebie samych, zaczynamy stwarzać mity. Stąd każdy z nas w większym bądź większym stopniu jest mitomanem. Mitomanem swojej rodziny, mitomanem swojej ojczyzny. Nawet jeżeli tą ojczyzną nie jest szeroko pojęta Polska, ale na przykład blokowisko, z którego pochodzi. Te świnie, też ważne, Odys i świnie, świnie, czyli wszystko to, co świniami nazywamy, bardzo pojemny symbol, zarówno z punktu widzenia historycznego, świnie to ci, którzy zdradzali, kolaborowali, którzy się zaprzedali, jak i moralnego, mieszczańskiego. Świnie to ci, którzy się źle prowadzą, to ci, którzy są nieczyści, to ci, którzy są ześwinieni, uświnieni moralnie. Można też podłożyć komuś świnię, albo można być jak świnia zarżniętym. Stąd ta wielość, ponieważ na różnych etapach historii, na różnych wyspach, na różnych zakrętach drogi swojego życia Telemach wraz z Odysem spotykają kolejne osoby, które zasługują na miarę, zasługują na miano świń. Zawsze zaczynam od warsztatów, od spotkania z aktorami. Na warsztatach, poza tym, że pokazuję aktorom swoje metody pracy, swój warsztat, to poznaję również ich potrzeby, ich chęci, to, co chcieliby zagrać. Oczywiście nie mówię tutaj o odpowiedzi pod tytułem główna rola, albo chciałbym zagrać teraz Hamleta, tylko o tematach, o tym, co w nich jest w danym momencie, potrzeba zmierzenia się z jakim zadaniem, z jakim tematem właśnie. Dlatego, że wydaje mi się, że aktorzy są w zdecydowanie gorszej sytuacji niż reżyserzy, bo reżyserzy mogą robić to, co im w danym momencie w duszy gra, a aktorzy są wybierani do pracy. Ja chcę inaczej. Czyli kiedy aktor wchodzi do pracy ze mną, to będzie na scenie poruszał temat, który w danym momencie jest dla niego istotny. Kiedy spotkaliśmy się prawie 3 lata temu na warsztatach tutaj w Teatrze Śląskim z całym zespołem i potem rozmawialiśmy, w kim są jakie potrzeby. Każdy z nich napisał do mnie list. Teraz chcę opowiedzieć o tym, teraz to jest dla mnie ważne. Na tej podstawie skonstruowałam postaci, charaktery postaci, które miały wystąpić w tym spektaklu, który się nie odbył. Prawda, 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 prawda.
I to stało się również punktem wyjścia do postaci w Odysei. Aktorów jest mniej, dlatego że te tragedie, które spotkały nas pod koniec Prawdy, nie spotkały tylko mnie, natomiast spotkały również niektórych spośród moich aktorów, w związku z czym nie byli gotowi na powrót. Zmieniły się sytuacje życiowe i to spowodowało, że obsada się zmniejszyła. Ponieważ w międzyczasie nie przeprowadzałam żadnych nowych warsztatów, więc nie chciałam brać nikogo dodatkowo. Z tamtych warsztatów pamiętam wspaniałą Alinę Chechelską i wspaniałego Michała Rolnickiego, którzy nie weszli wtedy do obsady, natomiast była taka możliwość, że stało się to teraz. Krzysiu Wrona, który przyjechał do nas gościnnie, nie był pierwszym moim wyborem. Tę rolę miał grać inny aktor, aktor z Teatru Śląskiego, natomiast z racji różnych perturbacji życiowych i zdrowotnych do tego nie doszło i stąd poprosiłam o to zastępstwo i o tą rolę gościnną. To jest jakby pierwsze spotkanie z aktorami zawsze. Potem staram się zobaczyć ich we wszystkim, w czym tylko się da. Poza tym, że przyjeżdżam na spektakle i oglądam je w żywym planie, to zawsze proszę, żeby teatr wysłał mi wszystko, co było w ostatnim czasie robione, żebym wiedziała też, na jakim etapie oni są, w jakim momencie zawodowym są, jakie role grali ostatnio, żeby to, co im zaproponuję, było od tego jak najbardziej odległe, żeby mogli znowu zadebiutować. Wierzę, że każda premiera jest debiutem nas wszystkich, bez względu na doświadczenie, jakie mamy. A potem, kiedy spotykamy się na pierwszej próbie, poza tym, że czytam aktorom zawsze tekst, który napisałam, takie przyznanie się do własnej grafomanii, dlatego muszę przeczytać sama, to zawsze piszę dla nich listy do postaci. To jest taki punkt wyjścia do budowania roli, stan świadomości postaci w momencie, kiedy zaczyna się przedstawienie, gdzie staram się pisać językiem każdej z postaci, pisząc ten list. Automatycznie w tę postać wchodzę, muszę ją nie tylko absolutnie rozumieć, ale i absolutnie czuć, dzięki czemu jestem w stanie prowadzić aktora, dzięki czemu nim nie dyryguję, bo uważam, że to wulgarne, tylko po prostu idziemy w tym samym kierunku. Bo list nadaje kierunek postaci. Opowiada zarówno o jej przeszłości, jak i o jej charakterze, jak i o jej osobowości, i o jej potrzebach, lękach, o wszystkim tym, co jest ważne. Taki rodzaj credo. A potem on oczywiście zmienia się i ewoluuje, bo sceniczne zdarzenia wpływają też na wybory postaci, wpływają na jej charakter, zmieniają ją w związku z upływem czasu, bądź właśnie zdarzeniami, które ją kształtują jak woda kamienie w rzece.
Ale muszę przyznać, że przy tej całej wielości rzeczy, które robię, od pisania tekstu przez wymyślanie scenografii, projektowanie jej, robienie kostiumów i reżyserowanie, które jest takim dosyć wieloskładnikowym zajęciem, to najpiękniejsza, najcudowniejsza jest zawsze praca z aktorem. Praca z aktorami Teatru Śląskiego jest niesamowitą frajdą i pięknym spotkaniem, bo to piękni, pracowici, utalentowani i oddani ludzie. Także mamy za sobą na pewno niełatwe 3 miesiące, ale niełatwe dlatego, że zadania były istotne, że praca była trudna, bo powinna być trudna. To jest jak bycie w ciąży, to nigdy nie powinno być, to momentami jest przyjemne, ale wiadomo, że dużo kosztuje. I nas też kosztowało. A teraz rodzi nam się dziecko z takim średnim imieniem, Odys i świnie, czyli opowieść mitomana, ale mamy nadzieję, że będzie zdrowe i że pięknie je Państwo przyjmiecie.